No, dopiero co przyjechałem. Także już jestem na dworcu. Bardzo ładna pogoda, ale wiaterek taki chłodnawy nawet wieje. Także tak to wygląda tutaj na dworcu. Fajnie się jechało, kuszetka, super sprawa. Super sprawa. Zobacz, jakie piękne widoki są, góry. Tak to tutaj sobie wygląda. Teraz w góry śmigam, bo ja chcę na górę wjechać. Nie wiem którą, czy to może tu będzie teraz, jak to widać, czy tam dalej. Pic du Jer to się nazywa. Takie coś, także tak to jest. No, tu jest takie rondo koło tego dworca. Tak to sobie tutaj, hotelik nawet. No. I tak to jest. Także miła okolica. Słoneczko świeci. O, w tamtym kierunku jest dworzec SNCF. No, nawet jest napisane. Stamtąd właśnie szedłem. No, także tak to wygląda. Lourdes, Pireneje. No, jestem na moście. Nawet <laughs> ładnie to wygląda z góry. Miasteczko. No, idę właśnie tutaj prosto w tamtą stronę. No, tam do tego, na ten wjazd na górę. No, tak to sobie to pięknie wygląda. No, ładnie, ładnie. No, warto tu przyjechać. A nawet ciekawe to jest taki pomnik dla poległych Francuzów. <clears throat> Tylko nie wiem, czy to z pierwszej wojny, czy drugiej, no ale wygląda nawet nieźle. Francuska flaga oczywiście. Zameczek. Ładna okolica, ładna okolica. To na tą górę, co teraz właśnie widzisz, o tutaj, tam jest właśnie wyciąg, krzyż na górze. Prawdopodobnie na tą górę wjadę. Prawdopodobnie. No idę w tamtym kierunku i tam będzie ten wyciąg, także widać nawet fragment. Prawdopodobnie to jest tam. Także coś takiego. No. Także o 9:30 otwierają.
Szkoda, że nie wziąłem sobie
Ze sobą roweru, bo można było wziąć, a tutaj, żeby na tą górę właśnie, co mówiłem Ci, że tam można wjechać, to się nazywa Pic du Jer i można rowerem, to jest właśnie dla rowerów, ja czytam w internecie. O, to jest ta droga, tędy można śmigać i tam na górę. Może zejdę z powrotem, bo mówili, że można schodzić to tędy, ale ja sobie wjadę, a potem zobaczę, no to jest ta góra, o tam właściwie, tamtędy, nawet widać, że jest wjazd. No i to jest wejście, tak <laughs> zrobili fajnie, oryginalnie. Funiculaire du Pic du Jer, tak dokładnie się to nazywa. No, 2 kilometry od dworca, jest ładny kawałek. No i to jest tamtędy się chyba wchodzi, tam się wjeżdża i tam u góry już widać jest wjazd, takie coś. No, nawet nieźle. No, zaraz tam będę.
Doszedłem
Na miejsce. To jest tutaj.
Takie cosik. Tak to tutaj wygląda. O, nieźle się zmachałem pod górkę idąc. No, idę zobaczyć, jak to tutaj funkcjonuje. Zaraz zobaczę. No, tak jest to. Tak to wygląda tu okolica. No, to jest chyba kibelek. Nawet autobus też plan. Dla tych, co chcą tutaj rowerem sobie pojeździć. Jest pokazane właśnie, jak to wygląda, jakie są trasy. No, można tutaj rowerem przejechać. Szkoda, że nie wziąłem ze sobą rower. Ładna jest panorama, tam dalej jest właśnie Lourdes. No i tutaj mamy właśnie to. Jeszcze raz tak pokażę. Jestem z boku, okolica właśnie tego. Także takie coś.
Tu vois, là, il croise, là, hein. Il se croise. Voilà. Il y a un seul rail qui descend.
No tutaj to jest zejście w dół. Tędy będę schodził. <laughs> To jest dla tych, co też rowerami zjeżdżają. Zobaczcie sobie, jak to wygląda. Pokażę. O kurde, super. Tędy sobie będę śmigał w dół. No to nie powiem. Ładne widoki są. Pięknie. Nie jest źle. No to jest zakaz. Taki, no tutaj wjazd jest, ale zamknięte jest. Widać, że zamknęli. No w każdym bądź razie tutaj wyścigi były, z tego co wiem, na rowerach. Mistrzostwa świata. Tak to jest tutaj. Tutaj pokazane jest. Na razie tutaj jest zamknięte. No ale widoki są zarąbiste. Zarąbiste widoki. Tak to sobie tutaj to wygląda. Więc bazylika jest tam. To jest ten kościół. O, tam tak widać. To jest bazylika. No ja później będę śmigał. Ale na razie jestem tutaj. Ładna panorama. Tak to wygląda Lourdes. O, to super, super. Tak to jest. Tam ze śniegiem to są właśnie Pireneje. Tam po drugiej stronie już jest Hiszpania. To jest Hiszpania.
Cennik. Nawet jest drogo, bo sama herbata kosztuje 2,80, wiesz? No ale co zrobić? Takie widoki są. Tutaj z tej restauracji. Siedzę sobie. Elegancko, elegancja Francja. Herbatka kosztuje 2,80 euro. Także cena zajebista. Ale się sapałem. Idę tędy, tym szlakiem. Tu z dołu. O, nie te lata. Ładna panorama. Tędy kamienie, ale się sapałem. O, na szczyt idę. Super. Widok zarąbisty. Bardzo ładnie. Super panorama. Elegancko wygląda to wszystko. Bardzo ładnie. Warto iść. No i tak już jestem na szczycie. To jest ten krzyż. A tu jest panorama. Super to wygląda, ale już nie te lata, żeby się tak wdrapywać. Zarąbiście wysoko. A to tam Lourdes jest w dole. Także tak to sobie to wygląda. A tam dalej, gdzie góry, już schodzę sobie.
Dalej to Hiszpania jest.
Tu jest ścieżka. Wracam za godzinę, gdzieś półtora godziny będę już. O, tam jest jeszcze panorama, tam granica hiszpańska jest dalej. Tak to wygląda. O, takie coś tutaj jest, także można schodzić. No, także pozdrowienia z Pireneje. Pireneje. I tak <clears throat> schodzę sobie teraz już w dół. Powolutku. Muszę uważać, bo droga jest nie za ciekawa. Trzeba uważać. Można rowerem śmigać, ale panorama jest super. Bardzo ładnie to wygląda. Już jestem w pobliżu bazyliki. Natomiast tutaj jest rzeka. Nie wiem, jak się nazywa.
To już jestem na placu przed bazyliką. To jest plac, jest wejście. Krzyż oczywiście. No i tam w oddali bazylika. No i już jestem przed bazyliką. Tuż, tuż. Tak to wygląda. Z bliska prawie. Jestem na placu. Lourdes, Francja.
No a to jest z bazyliki panorama. Rzeka w pobliżu płynie. Nie wiem, jak się nazywa. No ale tak to tutaj jest, także okolica. Jeszcze ujęcia. Baszty. Tu druga. No i do góry, do góry, do góry i do samej góry aż tam. Tam gdzie pokazuję, ludzie siedzą na ławkach i tam właśnie jest woda źródlana, bo nabierają z Lurdu i w tej chwili ksiądz prowadzi mszę. Tak to sobie to wygląda. Tam dalej nie byłem nawet jeszcze, ale nie ma potrzeby iść. Ani turysta. No a tutaj jest pomnik świętego Jana Ewangelisty, mój imiennik, także jakby nie patrzeć. No, także Ewangelii jest. Tak tutaj jest więcej, nie tylko jeden. Po każdej stronie dookoła są różni. A teraz dla ciekawości pokażę palcem, tam jest krzyż. I tam ja byłem na tej górze. Jechałem tamtędy do góry i tam właśnie byłem. A potem schodziłem właśnie po lewej stronie tamtędy taki i aż wyszedłem na drugą stronę, także ładne chyba 5 kilometrów zrobiłem. Ale to jest właśnie tam, gdzie byłem. No nieźle, nieźle. Ładna panorama była. Polecam, polecam. Z Lurdu oczywiście to jest. Widzę, jakaś procesja idzie. Na mszę chyba.